Co my tu mamy? Co my tu mamy? 4.6 modular Forda. Akurat z Lincolna wyciągnięty. Z limuzyny. Co z taką limuzyną teraz robić? Nikt nie chce tym jeździć. Skrócić i wyrzucić. Udało się zdobyć w cenie złomu. Trochę przymęczony, trochę leżał, ale się obraca. Także pomiar ciśnienia i spróbujemy to uruchomić. Wygląda jak kupa złomu. Zobaczymy, czy zagada. Jest trochę kabli. Nie ma komputera. EC4 60-pinowe złącze, <clears throat> które steruje skrzynią i silnikiem. Wszystko tu jest opięte kablami, trochę było pocięte, ale już pouzupełniałem. No i jakaś niestety awaria była, bo widzimy tutaj brakuje broku. Można się domyślać tylko, że był przymrożony. A co dalej? Co dalej, to zobaczymy po pomiarze ciśnienia. Na razie wykręciłem świecę. Super mega, bardzo zadbany. O, takie. Przerwa pół centymetra. Także cudo. Totalny złom. Olej ładny. Na bagnecie, nawet tutaj czysto. Także zobaczymy. No jest szansa, że to wystartuje. Jak wystartuje to na palecie i będzie działać. Muszę wkleić ten brok. Kupiłem sobie już tutaj zestaw do 4.6. To spróbuję założyć tutaj coś takiego. Mikser. Podać gaz, jak to w pierwszej generacji, po prostu na śrubę, czyli bez komputera i tylko za pomocą EDIS 8 na 12 stopniach, czy tam 10, na 10 stopniach bez regulacji zapłonu. Powinien odpalić, bo EDIS wystarczy i czujnik położenia wału, żeby to wystartowały cewki i żeby ruszyła iskra. Także zobaczymy, zobaczymy. Niedługo będę modził, ale to chyba już po nowym roku. Dzisiaj i tak dużo. Rozrusznik nie domagał, uszkodzony był automat, rozebrałem to, oczyściłem. Także rozrusznik już kręci. Zobaczcie.
Także zobaczymy, czy będzie się to na coś nadawać, czy tylko na złom. Spróbuję odpalić, założyć jakąś tymczasową chłodnicę tutaj, reduktor od gazu, odpalić, zalać płynem, rozgrzać to i sprawdzić, czy nie walnięta uszczelka pod głowicą, czy nie pęknięty gdzieś blok w środku. Zobaczymy, czy to się będzie gotować, czy to będzie działać. Chciałbym mu dać pochodzić z 20 minut i poobserwować, co tutaj rzecz się będzie działo. Jeżeli będzie działał, to będę pełen podziwu, bo naprawdę długo czasu ten silnik gdzieś tam leżał w niekoniecznie dobrych warunkach. Także pożyjemy, zobaczymy. A teraz wszystkiego dobrego na nowy rok i pierdolcie elektryki, kupujcie V8.